Jest nam niezmiernie miło, że po raz kolejny możemy gościć tutaj w Piasecznie, gdzie ta kultura kociewska ma taki duży wymiar, gdzie odbywają się Piaseczno Folklor Festiwal. Tą tradycję cały czas pielęgnujemy. Jest to niezmiernie ważne dla naszej tożsamości takiej lokalnej. Także, że miłego odbioru, wielu, wielu lekcji, gdzie będziemy po kociewsku mówić, bo jak to wszyscy wiedzą, ni ma to jak na Kociewiu, wszytke wieta o tym. Do śpiewania i do tuńca durch mōmy ôchota i tego tańca i śpiewania Państwu życzę na co dzień. Wszystkiego dobrego.
O świcie kogut zapieje, szal średniowieczny gdzieś pryśnie, nastanie ranek pogodny i słońce skąpane w Wiśle.
Raz kurunek i kokoszka chcieli się zabawić troszkę. Kurunek się zapytuje: jak się dziś, kokoszko, czujesz?
To właśnie jest moje Kociewie, to moja mała ojczyzna.